Siemano, witam was znowu po długiej przerwie. Niestety tak bywa. <laughs> Z nowym sprzętem E X C pięćset dwadzieścia pięć. Przed wami, proszę państwa, R F S-ik. Przerwa na kanale, muszę szybko to po prostu powiedzieć, lecimy dalej, bo mam mało baterii w kamerce. Przerwa na kanale była spowodowana tym, bo miałem Kawasaki. No widzieliście ją, zrobiłem w niej remont. I ona chwilę później zesrała się w bardzo głupi sposób. Mianowicie poszła tuleja w silnik. Wszystko było do wywalenia. Ja już nie miałem za bardzo pieniędzy. Yy, I sprzedałem to za półtora tysiąca. Kupiłem później Mikilona dwieście pięćdziesiąt, który okazał się być takim szajsem. No masakra. Trzy razy albo dwa wypadł mi zawór wydechowy i ssący. No. I po jakimś czasie, oto przed państwem E X C. No, moim zdaniem trafiłem perełkę. Tyle. Jest już trochę ubrudzony, wiadomo, ja nim jeżdżę. Ale ogólnie jest bardzo ładnie zachowany. Napęd ma nawet nowy. E, miał generalny silnik, kurde, generalny <laughs> remont silnika. Zmieniana korba, łożyska na wale, tłok, rozrząd, razem z zaworami oczywiście. I tak to. <clears throat> Postaram się teraz coś nadganiać. Od razu też mówię, ja wiem, że to nie jest strój na motocykl, to co mam na sobie. Ale jadę do roboty, że tak powiem. Robimy projekt kłada. I możliwe, że pokażę wam to. Ale na razie przejedźmy się kawałek. Będzie taki mały motovlog. Ciekawe, czy w ogóle odpali teraz, bo to tak... Może z rozrusznika pójdzie? On z rozrusznikiem ma czasami problem i tak... Za pół! Jedziemy. Ciężko mi będzie mówić podczas jazdy, bo on jest strasznie głośny. Mam nadzieję, że mam w miarę dobrze ustawioną kamerkę. Zaraz może pokażę, jak się zbiera.
Aż mi kurde kamerę wywiało. Biednego, o, o jaka to ślizgawica. Kurde mol. Zaraz pojedziemy na taką lepszą trochę dróżkę. Tutaj możecie poznać te tereny, byłem tutaj Kawasaki. Chyba nawet na pierwszym odcinku z nią. No generalnie wrócą, wrócą te nagrywki. Tylko no... ciężko z czasem. Powiem tak, ja się postaram, żeby pojawiały się jakieś nagrywki, ale nie obiecuję na sto procent, że będą regularnie. Pojawić się pojawią, ale nie wiem czy regularnie. Kurde. W którym ja biegu jadę, że on taki zamulony był? Piątką. <laughs> Strzela jak zły. <laughs> A co lepsze, rozrzut jest wyregulowany poprawnie. On tak strzela cały czas, bo lubi. Trakcji nie ma, że na koło tutaj postawić. Ła. Na szóstce to już się obraz przed oczami rozmazuje. <laughs> Ale to jest zapierdzielacz. Powiem wam szczerze, sporo osób mówi, że R F S-y to już zakatowane. A gówno prawda, powiem wam, ja już miałem okazję stestować kilka sprzętów. I ten R F S moim zdaniem te nowsze roczniki na luzie robi i w sumie jednego porobiłem z dwa tysiące dwudziestego. Sorry, że tak słabo, ale to moja pierwsza guma dzisiaj. Wiecie, rozgrzewka te sprawy. Ja się zawsze muszę rozgrzać, żeby mi dobrze szło.
Ale to kurcy. Ach. On lubi. On to lubi. Ja teraz już zbyt agresywnie poderwę. Delikatnie coś tam stuntuję. <laughs> Ale to tak mówię. Na razie się uczę. Znaczy no rozgrzewkę na razie mam, bo już wczoraj na przykład latałem jak porąbany, nie? Kurde, sypię tym piachem. I strzały z wydechu! To jest to! Ba, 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 ba. <laughs> Kocham ten sprzęt, to jest po prostu magia. Lata się nim niesamowicie. I popsy. <laughs> Zarąbisty jest. Dobra, generalnie e, powiem tak, no nie mam za bardzo nic dzisiaj do nagrywania. To miał być bardziej informacyjny materiał, że jeszcze teraz z tym, e, dlaczego nie było filmów mniej więcej. Ja też mia- nie miałem za bardzo czasu, no to też wiecie, no to wszystko się składa po prostu. Brak czasu to wszystko, no bywa. Może teraz poświęcę więcej czasu na to wszystko, jeżeli oglądalność będzie jakakolwiek, no bo też wiecie, ja nie będę e, za bardzo wstawiał te nagrania, jeżeli pomimo wstawienia, nie wiem, pięćdziesięciu filmów, dajmy na to, mam dalej po sto wyświetleń. Ja wiem, że nawet dla jednego widza warto, tak dalej, bla bla bla, no ale no proszę was. Ech. Dobra, mniejsza. Na razie sprawia mi przyjemność wstawianie takich filmów i tyle, no. Zostańmy przy tym. <laughs> Dobra. No to dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że niedługo się widzimy i spróbuję jeszcze dać na koło dla was na koniec. Jak trakcik złapie. Siema!